Krzysztof Dziatlik.
Krzysztof Dziatlik, to nie, Krzysztof Dziatlik.
Znaczy nie, lepiej jakby się na odwrót stawili.
A? Co?
Naprawdę.
No bo, ale ja tobie robię miejsce.
Ale już leci.
Dobrze jest.
Dobromir.
Zaczynamy? Nie. Czy jeszcze?
Tak, już, już słucham.
Witamy Państwa na konferencji prasowej Wolnościowców. Dzisiaj chcieliśmy poruszyć sprawę inicjatywy obywatelskiej, ale wniesionej za pośrednictwem tutaj posłów PiSu również. To niestety jest kolejny gniot legislacyjny, który tutaj ujrzał światło dzienne i jest teraz procedowany w Sejmie. Chodzi o, o nowelizację kodeksu karnego, która ma kryminalizować żarty, wyszydzanie z religii. Ten projekt mówi o tym, że no każdy, kto publicznie lży lub wyszydza Kościół lub inny związek wyznaniowy, jego dogmaty, dogmaty lub obrzędy, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności lub karze pozbawienia wolności do lat dwóch. Czyli pozbawienie wolności do lat dwóch będzie groziło nam na przykład w Polsce za wyśmiewanie się z proroka Mahometa. No ja na tyle sobie cenię te prawo swoje do lżenia różnych pogańskich religii, że nawet za cenę tego, że, żeby innym zabronić lżenia z mojej religii, nie jestem skłonny się tego prawa zrzec. W związku z tym wczoraj już na, na mównicy wystąpiłem z, ze słynną karykaturą Mahometa na koszulce. I chciałbym, żeby miał to prawo również w kolejnej kadencji Sejmu, w kolejnych latach, albo, albo po opuszczeniu ewentualnie murów sejmowych, że miał prawo krytykować i wyśmiewać inne niedorzeczne religie albo e, ateistów. E, Krzysztof Dziatlik.
Projekt nazywany jest ustawą w obronie chrześcijan, ale w rzeczywistości knebluje on usta wszystkim, którzy żartują sobie z religii. Żarty, filmy, memy, grafiki, stand-upy, to wszystko będzie podlegało według nowych przepisów karze grzywny, karze ograniczenia wolności lub karze pozbawienia wolności do lat dwóch. Dlaczego nie możemy zająć się tą ustawą, nie powinniśmy zajmować się tą ustawą? Bo jest to ustawa, zresztą kolejna ustawa, która jest firmowana przez koalicję rządzącą w pewnym sensie, która jest kompromitacją. Przepisy dotyczące y, przeszkadzania, zakłócania obrzędów religijnych są już uregulowane w kodeksie karnym, w artykule sto dziewięćdziesiątym piątym. Po co kolejna ustawa w tym temacie, która nie wnosi tak naprawdę nic nowego?
Szanowni Państwo, ustawa jest fatalna, fatalna, dlatego jako wolnościowcy, cenim, ceniąc sobie wolność słowa, zdecydowanie się sprzeciwiamy. Jest taki cytat przypisywany Wolterowi, że chociażbym nie zgadzał się z swoimi poglądami, do kresu swoich dni będę bronił twojego prawa do wypowiadania tych poglądów. A tu mówimy nie tylko o poglądach, a o sferze humorystycznej, rozrywkowej. Sam nie mam aż tak wspaniałego poczucia humoru, by śmiać się czy wymyślać żarty na temat różnych związków wyznaniowych i religii, ale bardzo lubię takie materiały oglądać. Rzeczą wspaniałą, niesamowitą jest dorobek grupy filmowej Darwin, szczególnie ich Sketch pod tytułem Chaos, w którym wyśmiewali się z różnych religii, pokazując początki stworzenia i właśnie tam niestety śmiali się z latającego potwora spaghetti, który jeszcze wprawdzie nie jest zarejestrowanym związkiem wyznaniowym w Polsce, ale niedługo może takim zostać. Otóż śmiali się, że te, tego potwora nie ma, bo został zjedzony, dlatego nie ma takiej religii. No ja bym nie chciał, żeby ten sketch po prostu został zrzucony z YouTube'a na podstawie jakiejś głupiej ustawy nowelizacji kodeksu karnego. Zresztą dotychczasowe przepisy powinny zostać usunięte o obrazie uczuć religijnych. Nieważne, czy mówimy o wolności słowa w zakresie obrażania uczuć religijnych, szydzenia ze związków wyznaniowych, czy jakiejś poprawności politycznej. Jako obywatele powinniśmy mieć prawo do tego, by się po prostu śmiać. Nikomu to absolutnie nie zaszkodzi. Dlatego jako wolnościowcy przedstawiamy prawdziwie jedynie słuszne i logiczne stanowisko w zakresie wolności słowa. Jesteśmy za pełną wolnością słowa. Artur Dziambor, skorzystaj z wolności słowa, póki możesz.
No i szanowni Państwo, Jeff Dunham i jego genialny sketch o Ahmedzie, martwym terroryście, w którym on zaraz po śmierci czeka na swoje siedemdziesiąt dwie dziewice, no byłby zakazany. Mel Brooks przy stworzeniu świata, który wychodzi i mówi, że oto przekazuję wam piętnaście przykazań, następnie tłucze jedną z tablic i mówi, no dobra, dziesięć, zostałby zakazany. Żywot Briana, tak jak mówiłem wczoraj na mównicy sejmowej, zostałby zakazanym filmem. Musiałby krążyć na dark webie w Polsce, ponieważ byłby zakazany. Szanowni Państwo, to są absurdy. My nie wiemy, po co jest ta ustawa, ponieważ inne zapisy tej ustawy mówią o czymś, co już jest prawnie regulowane, tylko jakby wzmocnione, podkreślone ponownie w tej ustawie. A ten konkretny zapis, o którym tutaj mówimy, ten o poczuciu humoru, sprawia, że ta ustawa jest czymś, co powinno się tak naprawdę nazywać ustawa o zakazie posiadania poczucia humoru skierowanego akurat w tę stronę. Nie będzie można sobie o tym żartować. I wszelkie tłumaczenia o tym, że nad tą ustawą jeszcze można pracować, są o tyle problematyczne, że to jest ustawa zaproponowana przez środowisko, konkretnie przez środowisko Solidarnej Polski. Jest to ustawa, którą oczywiście poparły podpisy, ponieważ jest ona złożona jako obywatelska, ale jednak jest to ustawa polityczna. Mamy nadzieję, że na wczorajszym głosowaniu się zakończy i Sejm nie będzie jej dalej procedował.
Mała obietnica, jak projekt trafi już do trzeciego czytania i będziemy głosować nad całością, przyjęciem ostatecznej tej ustawy, to deklarujemy, że wszyscy trzej będziemy obecni na głosowaniach i będziemy głosować za odrzuceniem tej ustawy.
Tak jest.
Czy mają Państwo pytania? Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy pięknie.